Cześć, ja jestem Mateusz, jestem głównym fotografem dzisiaj. Robię zdjęcia.
Wolnych.
Cześć, jestem Mateusz, jestem celebrytą. <laughs> A tak naprawdę pomagam tutaj we wszystkim, w czym się da.
Ja się nazywam Filip i robię kanapki, a oprócz tego jestem kierownikiem produkcji.
Cześć, jestem Ola i w sumie e, zaopatruję tutaj wszystkich w picie.
A cześć, jestem Mateusz, ja tłumaczę generalnie i aktorom, i reżyserowi, żeby każdy wiedział, o co chodzi. I ogólnie pomagam w konsultacjach językowych.
A co ty robisz tutaj, mały chłopczyku?
Ja jestem przypadkowym przechodniem. A co tu się dzieje w ogóle?
Dobra, e, macie teraz przerwę. E, już nie.
Już nie.
O, to trochę lipa, no ale...
Dobra, my mamy ciągle przerwę.
Dobrze. E, kto jest w stanie odpowiedzieć na pytanie, jak wygląda wasz dzień zdjęciowy?
Filip.
W trakcie trwania zdjęć ten plan trwa ciągle. Ten dzień zdjęciowy się nie kończy, bo nawet jeśli nie jesteśmy tutaj, to musimy ciągle załatwiać, to musimy przygotować cały następny dzień i podsumować to, co się działo.
Karolinka, zapraszamy.
Wygląda to tak, przyjeżdżamy tutaj na siódmą trzydzieści, e, otwieramy wszystkie rzeczy, które się da, bądź walczymy o klucze, aby nam je dali. E, staramy się otworzyć łazienkę, bo z tym zawsze jest problem. E, No i co, rozstawiamy powoli sprzęt, dopinamy prąd dzisiaj na przykład do oświetlenia. E, wszyscy, którzy są odpowiedzialni za sprzęt, robią to, co z nim się wypada i należy zrobić. E, no i koło ósmej trzydzieści, dziewiątej zaczynamy pierwsze ujęcia, zaczynamy pierwsze próby. E, I w międzyczasie oczywiście ciągle działa charakteryzacja, działa kostiumograf, byli ubrani.
Na imię Aisha i jest z Pakistanu.
Aisha jest z Pakistanu. Znaczy tak. To jest Anchel, która jest z Katowic, ale międzynarodowy projekt, ta wielokulturowość, Unia Europejska, wszystko. I Pakistan.
Pakistan.
Staracie się o finansowanie społecznościowe na naszym serwisie, żeby ten projekt, no jak się domyślam, dokończyć. I jak się w ogóle na to zapatrujecie, na tą formę finansowania?
No super, my jesteśmy jak najbardziej na tak, inaczej byśmy się nie ubiegali o to, aby ludzie nas pomagali. Cały ten projekt funkcjonuje w ten sposób, że ludzie pomagają, tak? Tutaj mnóstwo osób pracuje na zasadzie non-profit, tak? Nie dostajemy za to kokosów, a jeśli coś, to jest to często wynagrodzenie symboliczne.
No i pizza.
No i pizza. Pizza, która też jest załatwiana w ten sposób, że mamy ją taniej.
Najważniejsze, nie? Tylko robimy na, na, nie na smutną minę pana reżysera.
Ty, nie, ty, ty nic nie robisz, nie. A ja nie mam ręki, więc też jest prościej, bo ja zawsze um, ta litość wśród ludzi, przepraszam, bo ja robię film. Robimy film o Pakistanie w skansenie na Ukrainie i ludzie... Nie, ale tak na serio, to ten projekt ma w założeniu to, żeby angażować jak najwięcej młodych ludzi do pracy, aby dać im możliwość pokazania się, aby dać możliwość też młodym aktorom, właśnie scenografom, czy operatorom, czy, czy wszystkim, którzy tutaj pracują, żeby, żeby ten film powstał, bo to jest bardziej ruch społeczny jakiś niż taka wielka e, hollywoodzka produkcja, chociaż oczywiście nie mamy nic przeciwko takim.
Dlaczego warto wspierać wasz projekt?
No może dlatego, że Michał, tak jak każdy z nas jest młodym, energicznym studentem, chciałby coś zrobić dla polskiej może powiedzmy kultury filmowej. No uważam, że jest to ciekawa inicjatywa.
Okej, a ktoś z was już uczestniczył, poza tobą, bo teraz już to wiemy, we wcześniejszych produkcjach Michała?
Na boisku w podstawówce produkowałem gole, bo razem graliśmy w piłkę. To się liczy? <laughs>
Zawsze mu pomagałam ogarniać nawet od strony administracyjnej, bo akurat tutaj do tego głowy za bardzo nie ma, do papierków, różnych takich faktur i tak dalej.
Znaczy to jest taka chwila rozluźnienia, ponieważ na planie cały czas jest spięcie sto procent, żeby to jednak wyszło ok.
Wstałem o siódmej rano specjalnie dla Michała, nie?
O, stary.
Ja o piątej.
To, to już musi być przyjaźń.
My, tak?
Wspierajcie nasz projekt na polak potrafi kropka p l.
No tak. Dobra, okay.
Proste.
Trzy, cztery, tak?
Tak.
Trzy,
cztery. Zapomniałeś tekstu czy co?
No to co?
Trzy, cztery.
Wspierajcie nasz projekt na polak potrafi kropka p l.